Spent a lot of time in the background. You know I spent a lot of time in the background. Every time that we together, I
Siemanko, z tej strony Offset, dziś chciałbym wam zaprezentować najlepszą rozdzielkę do C S A, mianowicie jest to tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt. Wygląda to mniej więcej tak, postacie są dość szerokie, dzięki czemu łatwo w nie trafić. No i co? Teraz mogę wam zaprezentować, jak to zrobić, tak więc lecimy. Aby otworzyć takie oto okno, należy kliknąć prawym przyciskiem na pulpit panel sterowania Nvidia, następnie zmiana rozdzielczości, po czym wchodzimy w dostosuj, utwórz rozdzielczość dostosowaną. Tutaj wpisujemy tysiąc osiemdziesiąt. Następnie klikamy test, ja tego nie będę robił, tylko po to, żeby nie zmieniać sobie rozdzielczości ekranu.
Donk boy.
Wy to musicie zrobić, następnie zatwierdzić, gdzieś wam wyskoczy tutaj takie, takie okno, w którym musicie zatwierdzić, że chcecie zmienić rozdzielczość, a mianowicie ją dodać, tak bardziej. No i potem klikacie OK, wchodzicie w C S A. No i tutaj klikacie w ustawienia wideo, następnie aspect ratio, macie widescreen szesnaście na dziesięć, tutaj wybieracie resolution tysiąc osiemdziesiąt na tysiąc osiemdziesiąt, no i gotowe.
Donk boy click.
Tak więc to tyle, ja się z wami żegnam, siema.